Być może brzmi to troszeczkę dziwacznie, Saska wioska, bo <laughs> wcale nie przenosimy się do Saksonii, tylko do Rumunii. Chodzi mi o miejscowość Biertan. To jest takie <clears throat> serce Saksonii Siedmiogrodzkiej, które znajduje się na liście UNESCO. Wioska oczywiście znajduje się na terenie Transylwanii, a miejscowość ta słynie z tego, że znajduje się w niej jeden z największych i chyba najbardziej znany wiejski gród warowny Siedmiogrodu, który właśnie jest wpisany na listę UNESCO. Akurat ja uważam, iż wcale niekoniecznie wszystko, co się tam znajduje, jest absolutnie piękne i wyjątkowe, bo na liście UNESCO znajduje się naprawdę wiele rzeczy, ale to miejsce, ta saska wioska, która znajduje się pomiędzy Sighisoarą a Sybinem w okolicach miasteczka Medias, jest piękną krainą dawnych saskich wsi ze średniowiecznymi warownymi kościołami i praktycznie nienaruszoną zabytkową zabudową. Rzeczywiście, oczywiście, kiedy już się tam znalazłem na miejscu, to te wszystkie mijane miejscowości z okien pociągu, relacji Sighisoara, Sybin robiły naprawdę niesamowite wrażenie. No, oczywiście, jak wygląda kwestia tych Sasów siedmiogrodzkich, bo kraina, o której Wam dzisiaj opowiadam, to miejsce, gdzie przez dziewięćset lat zamieszkiwali Sasi z Siedmiogrodu. Wybudowali oni piękne i kolorowe wsie, wspaniałe kościoły warowne oraz grody kościelne. No i zostali zaproszeni w dwunastym wieku przez węgierskiego króla Gejzę, aby się osiedlili przy południowej granicy Transylwanii. Była to okolica obecnego właśnie Sybinu. Pochodzili z terenów dzisiejszej Alzacji, Lotaryngii i Luksemburga. Obecnie w ogóle w wyniku masowej emigracji z Republiki Federalnej Niemiec w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych dwudziestego stulecia w Siedmiogrodzie zostało już ich tylko kilkadziesiąt tysięcy, ze wspólnoty liczącej jeszcze w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku trzysta pięćdziesiąt tysięcy obywateli. Um, oczywiście, co ciekawe, tam jest w tamtym miejscu, w okolicach tej saskiej wioski. Nie jest to jedyna saska wioska, takich wiosek jest więcej. Danes, Hogilak, Brateju. Jest tam taki bardzo fajny mały pociąg, mała kolejka, którą możemy te wszystkie wsie sobie spokojnie tak naprawdę zwiedzić. W ogóle kolorytu w tej części Rumunii dodają też wozy cygańskie, bo opuszczone wsie saskie po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zasiedlają właśnie tamtejsi Romowie.
Biertan to jest taka dosyć ciekawa miejscowość, wioska, dlatego że tam można dostać się tak naprawdę z takiej miejscowości, która się nazywa Medias, autobusem. No i w samym mieście znajduje się przepiękny gród kościelny, który zresztą widzicie też tutaj na fotografiach, który z daleka troszeczkę wygląda jak taki średniowieczny zamek. Jest to tak naprawdę jeden z najlepiej zachowanych i największych kościołów warownych Transylwanii. Czym w ogóle były kościoły warowne? No, wyobraźcie sobie, że u nas w Rudach Raciborskich na Śląsku też jest kościół pałac, też była to swojego rodzaju warownia. Ale kościoły warowne to były jednym z najbardziej charakterystycznych budowli dla całego Siedmiogrodu. Takie, można by powiedzieć, ufortyfikowane świątynie, bo żyjący tutaj w czasach historycznych mieszkańcy istnieli w obliczu ciągłego zagrożenia, no i przeważnie ze strony Imperium Osmańskiego. Najtrwalszą i najbardziej taką największą budowlą we wsi był zwykle właśnie kościół. On mógł dać przetrwać niebezpieczeństwo i dać oczywiście schronienie. Więc ten kościół był tak naprawdę, miał wieżę, tak naprawdę, albo kościół był w ogóle najeżony takimi wieżami, które niesamowicie wpisywały się w tą panoramę wsi. Tutaj akurat na zdjęciach przedstawiłem właśnie ten warowny kościół kościelny w Biertanie. On jest takim głównym elementem całego miasta. Ostatecznie kształt świątynia zyskała podczas przebudowy w latach tysiąc pięćset dwadzieścia do tysiąc pięćset dwadzieścia dwa. Do czasów reformacji służyła praktycznie jako kościół mariacki. W latach tysiąc czterysta sześćdziesiąt osiem do tysiąc pięćset dwadzieścia trzy powstały tutaj umocnienia, które miały za zadanie ochronę e, mieszkańców oraz samej świątyni. No i w obrębie tego grodu umieszczono także spichlerz. No i w kolejnych wiekach dobudowano drugi, a w siedemnastym stuleciu trzeci i ostatni pierścień murów. W ten sposób powstała taka fortyfikacja, która nigdy nie została zdobyta. Była to fortyfikacja kościelna całego e, Siedmiogrodu. E, oprócz oczywiście świątyni na ten zespół obrony składały się też takie cztery wysmukłe wieże, kilka mniejszych baszt. No a oczywiście w samym kościele możemy naprawdę podziwiać przepiękne wykończenia portali wejściowych, przepiękną, ładną ambonę kamienną z czasów wyznania katolickiego, bo chodzi tutaj do dziś dnia istniejący, też utworzony w formie takiego tryptyku ołtarz. No i w baszcie północno-zachodniej znajduje się też mauzoleum miejscowych hierarchów kościelnych. Jak ktoś w ogóle wyjdzie z tej fortyfikacji, to z tego kościoła można zobaczyć niesamowity właśnie krajobraz wsi. Niektórzy twierdzą, że jest on bardzo taki wyjątkowy. Naprawdę serdecznie polecam, żeby do tej saskiej wioski dotrzeć, jeżeli ktokolwiek będzie w Transylwanii, jeżeli będzie w Rumunii, bo Rumunia kryje naprawdę wiele zagadek. A jak się w ogóle dostać do tej wioski? No niestety nie jest to sprawa dosyć prosta, ale jeżeli będziemy chcieli dotrzeć komunikacją publiczną, to od razu mówię, że odpadają weekendy. Trzeba trafić na autobus, który jedzie z Medias do Biertan. Bilet nie jest dosyć drogi, bo jedenaście lei to obecnie mniej więcej jedenaście złotych. Oczywiście w teorii wygląda to bardzo ładnie, ale jest kilka problemów. No, e, to co powiedziałem, weekendy odpadają. Natomiast jeśli chodzi o dzień roboczy, sytuacja wygląda zdecydowanie lepiej. Ale w Rumunii, jak to w Rumunii, autobusy niekoniecznie punktualnie o godzinie wyjeżdżają. Czasami jak jest pełny, to odjeżdża wcześniej. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, czasami autobus sobie jedzie, ale po prostu już nie wraca. Także trzeba być przygotowanym tak naprawdę na różne ciekawostki. Sam bilet wstępu do kościoła, do grodu warownego w Biertanie kosztuje dziesięć lei, czyli tak jak mówię, około dziesięć złotych, a zwiedzanie jest możliwe tylko i wyłącznie od kwietnia do października. Polecam, żeby w sumie zajrzeć do tej twierdzy, niezdobytej twierdzy. Jest ona no, niesamowita, ale warto, warto właśnie zerknąć do tej Transylwanii, do tej piękniejszej części Rumunii.